Tak jest. A jeżeli ja jestem, nie jestem dyrektorem, to jestem kretynem, prawda, panie Janku? Zgadza się.
Tak, tak jest, panie Piotr Krusiu.
Tak jest, zgadza się. Panie Turecki, proszę pilnować kury i oszczędzać papier, bo więcej nie dostaniecie, prawda? Ja jestem kretynem, prawda?
Tak jest.
Dostaniesz w mordy. Nazbierało ci się. Jestem kretynem, prawda? Proszę bardzo. Jestem kretynem, tak? Proszę bardzo. Proszę, proszę, jestem kretynem, prawda? Przepraszam cię, maleńka.
Panie Piotrusiu.
Czego? Banda kretynów. Dobrali się w korcumaku panoptikum. Najważniejsze, żebyśmy się nie denerwowali, żebyśmy byli spokojni, rozumiesz, prawda? Moja matka była ni stąd, ni zowąd, mój ojciec podobny do świni. Potem matka poszła szur, szur do kliniki i urodziła mnie w noc majową. A księżyc był jak cholera, ojciec po ośmiu likierach. I nagle żelazko spadło mi na głowę i tak się zaczęło, madam. Refren. Oto jest spowiedź kretyna. Życie kretyna to łza, któraż pokocha dziewczyna takiego kretyna jak ja, któraż pokocha rudego kretyna infernalnego. W ręku mam róże i uszy za duże, a w sercu Moniuszko mi gra. Druga strofa. Mijają, mijają epoki, lecz słota jest ciągle pierońska, więc męczą mnie polonokoki i niemoc jagiellońska. A może przyfrunie Serafin, Serafin ten fruwać potrafi. Na dnie serca mego ja wierzę, ach w niebo, bom jest ach kretyn, madam. Refren. O, to jest spowiedź kretyna. Życie kretyna to łza, któraż pokocha dziewczyna takiego kretyna jak ja, któraż pokocha rudego kretyna infernalnego. W ręku mam róże i uszy za duże, a w sercu Moniuszko mi gra.
Trzecia strona. <laughs> Zakochałem się raz w staruszce, co miała kanapę pluszową. Siedziałem jak kot przy jej nóżce, a było to w noc majową. Lecz nagle się coś urwało, staruszce się odwidziało. I znowu żelazko spadło mi na głowę i tak się skończyło, madame. Refren, chór. Oto jest spowiedź kretyna. Życie kretyna to łza. Któraż pokocha dziewczyna takiego kretyna jak ja?
Któraż pokocha rudego kretyna infernalnego? W ręku mam róże i uszy za duże, a w sercu Moniuszko mi gra.
Na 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 na.